Witam, z tej strony Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Painkiller Hell and Damnation i przechodzimy do poziomu sierociniec, który oryginalnie pochodzi z dodatku Battle Out of Hell. Do pierwszego Painkillera oczywiście. No to zaczynamy. Zlikwiduj pięćdziesięciu zamrożonych wrogów i zabij wszystkie potwory. No to jedno z tych powinno mi się udać zrobić. Tak mi się wydaje. No to zaczynamy. Bezsenność. I teraz ciekawe, bo normalnie nie mielibyśmy tu żadnej broni. Tam właśnie mamy jakieś tam sekreciki, to może sobie tam pójdę. Bo tam może są jakieś potwory, bo normalnie tu mielibyśmy tylko... Uuu, trochę poziom zmieniony widzę. Mhm. O, to coś czuję, że tu będzie poziom, będziemy walczyć sobie z bagiennym y, tym potworem. Normalnie byliśmy, bylibyśmy od razu już przy sierocińcu, a tutaj widzę... Aj, dobra, tych większych będę zamrażał. Uj, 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 uj. Trochę przytrzymany ten sierociniec, no. A i coś tam jest za mną? Nie, dobra, nie, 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 tym nie dam rady. O. Nie, no nie mogę się tu ogarnąć po prostu. Dobra, mam to życie, powiedzmy. Dobra, sierociniec jest tam. Ale chodźmy może jeszcze tam. Zdobędę życie, ale tutaj ciężko będzie przeskoczyć. Hmm. O, proszę bardzo. Oj, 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 oj. No nie, jeszcze mi głowa odpada, no super. Proszę. Dobra, mamy już trzech załatwionych. I po co mi to było? Hu, hu, hu. Nie no, widzę, że ostro zmodyfikowany poziom i bardzo fajnie w sumie. E, czymś tu muszę w nich ponawalać. No nie, jeszcze ich jest więcej. Ludzie, posuńcie się. Głupi szkielet.
Bo jak ja go tu zabijam i on jeszcze... I temu tu jest właśnie z tym zabiciem wszystkich potworów. Muszę mieć jakąś broń po prostu. Nie mam już czym walić nawet. Eee, ten, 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 ten. Oddawaj duszę. O. Dobra, zgarniamy to. Amunicję. I tu będzie przypał. Da się tu zapisać w ogóle grę? Nie da się. No cóż, nie ma tu zapisów gry. Więc tutaj ważne jest, żeby nie wpaść do wody. A, sekretny obszar, dobra. Cudownie, dobra. To weźmy już strzelbę, jakaś amunicja by się przydała, no. Tutaj będzie ciężko przeskoczyć. Ach, dobra, jakoś się udało. Ja to ciśnijmy może już do sierocińca. Ale tam coś jeszcze jest, widzicie? Może chodźmy tutaj. Bo ja tam coś widzę. O, mi się wydało, że tak jakby coś wyskoczyło. Aj, troszkę mnie ta woda zraniła, ale to nic. Odbiję sobie. O, widzieliście? Taka rybcia. Oho, ho. No, spadaj. Cudownie, teraz to. No, to teraz jestem przygotowany ostro. O, nawet się nie, nie zraniłem. Okej. No to możemy cisnąć teraz do sierocińca, bo naprawdę jestem teraz naprawdę super przygotowany i idziemy. Trochę zmylił mnie, trochę zmieniony. Nie, to jest tak jakby ten bagienny potwór, co tu pewnie będzie pod koniec tego rozdziału. Normalnie on był gdzieś tam z początku nawet. Okej, tylko naprawdę te dzieci mnie tu przerażają. To jest po prostu... Ja im od... ja w nich nawalam, a tu jeszcze i oni i tak żyją. Tutaj by wpadał, żeby mi coś wyskoczyło. Ale no. Um, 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 tędy, tędy. Super. Eee, głupie rybcie. Idziemy. Chyba że się... O, tym się pobawię.
Tradycyjnie, tak jak to powinno być w tym Painkillerze. Chodź. No. I super, jeszcze tu pozbieram duszę. Tamtym się raczej nie podleczę. Okej. To tu już możemy w sumie... Tylko jeszcze sobie tu zbiorę. Tu nic, okej. No to wbijamy teraz. E, normalnie mnie tak teleportowało. O, no właśnie. I teraz będzie masakra. Jesteśmy w środku. One się będą tak jakby podpalać, te dziewczynki. Dlatego tu muszę uważać. Dobra, tutaj zbieramy to. Pełno amunicji oczywiście nie zaszkodzi. I ciśniemy. Dobra, tu powinien wyskoczyć taki duch. No właśnie. Ale on nic nam nie zrobi. Znaczy no zrobi nam, ale my mu nic nie zrobimy. Tak akurat wyszło. Dobra, i tu będzie akcja teraz. O, niepotrzebnie zabrałem, bo w sumie i tak miałem dużo. Rozglądnę się tu. O ty! Giń! O, dwóch ich zamroziłem, no proszę. Super. Co, on nie żyje? Dobra, gdzieś tu są pode mną. Muszę zejść tutaj najwyraźniej niżej. No, są tu, ale spokojnie, ja ich tu. Chodźcie, chodźcie tu do mnie. Byleby mnie od góry nie zaszli. O, a już się chce. Zapaliła się już. Dobra, giń. Papa. Okej, tu już coś mamy, ale pozbieramy jeszcze tutaj amunicję. Tutaj duszę ewentualnie, tu amunicję, a już nie mogę. Tu nic nie ma, dobra, to idziemy dalej. No, otwieraj. Okej. Już się boję, tam mamy życie. E, co to? Przyszpiliły mnie, no. Fu, fu, fu. Giń. Okej, dobra, jakoś mi się to udało. Dobrze, że mam... Że sobie tak pozwiedzałem wszystko i dzięki temu zyskałem właśnie. Dlatego ich lepiej z zamrożenia cisnąć, bo...
No, tamtego już bym nie zamroził i tak. Dobra, giń. Tu sobie to pozbieram, tu sobie to pozbieram. Ta, żeby mi się tylko nie zapaliła. Chodź tu. Okej, mamy go. No, szkielecika nie wiem, czy dam radę zamrozić, ale nie będę próbował, nie chce mi się. Oj, oj, oj. Nie za ciekawie. Yy, dobra, zbieramy tą amunicję i idziemy tutaj. Jeszcze tutaj to pozbieram. Chodźmy. On dojrze jeszcze. Dobra, tutaj muszę... Uuu, chodzą po łóżkach. Normalnie tak nie robili. Przez to mogłem się z nimi tak fajnie bawić. Dobra, ich rozwalam tak normalnie, bo, bo jest ich za dużo tutaj i nie zdążyłbym po prostu i tak. O, ciebie jeszcze tu mogę zdążyć. O, tu jeszcze mam amunicję, super. Pyk, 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 super. Jak tam? osiemdziesiąt osiem na sto czterdzieści, no to może, może mi się net uda, no bo tam zwiedzałem trochę, nie? Okej, chodźmy. Tam mamy życie nad tym miśkiem, ale mamy ponad ten taki jakby stan. Dobrze, że nie idą od dwóch stron. No nie, tamte się już zapaliły. To już wtedy zamrożenie nie da rady. A, idzie od dwóch stron. No nie. Dobra, już ciśniemy. Dobra, to jeszcze zamrożę. Schłodziło je trochę. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. No tutaj tak trzeba było iść. Yy... To się przyda. No, jeszcze chodźmy od drugiej strony, bo tam od drugiej strony też się otwarło i może tu też nic nie ma. Więc idziemy. O nie, tu będzie masakra. Tu będzie kucharzyk. Zbieram zbroję. Jego nie pokonamy, dopóki nie zabijemy wszystkich tych dzieci tutaj. Bo wtedy on, on jest wtedy nieśmiertelny i po prostu nie, nie zrobię z tym nic, dopóki nie zabiję tych tu wszystkich. Dobra. I pięknie, on gdzieś tam zniknął i tak ma być. Cudownie. To sobie zbiorę, bo to się przyda. Super, tego kucharzyka nie ma nigdzie, więc na razie jest bezpiecznie. I przy okazji łatwo sobie powinienem zaliczyć ten achievement. O, idzie, idzie już. I teraz tylko ważne jest, żeby... Żeby nic tam nie zostało, bo tam pomijałem parę tych, tych dzieci. No właśnie, idzie na przykład taki. Ta tutaj, dziewczynka. Nie, nie zapali się, dobra.
Nie wiem, zostało... No właśnie. Jeszcze ich tu trochę zostało i nie wiem, czy... Jest tam ktoś jeszcze? Okej. Chodź tu. Jak wiemy, ona jest dość mocna. Ups. Pięknie! Jeszcze idę sobie tam do jej kuchni pozwiedzać. Zobaczymy, czy tam czegoś czasem nie zostało. Mm-hmm. Trochę kasy. O, tu mamy trochę tej amunicji, dobra. I takiej nie mogę zebrać. No to możemy już zejść tam niżej. O, tu mamy jeszcze amunicję. Nieprzydatną, no ale... Yy, o, tutaj też mamy, no dużo tej amunicji jest. O, nowa broń. Aha, to jest ta na podpalenie, okej. Spoko. Co to tak pika? Uuu, jesteś, to jesteśmy my przecież. Dziwne. Nie, to tego też się nie da zniszczyć. Nic tu nie mam. Poza tym ciałem właśnie. Dziwne. Że denerwuje mnie to pikanie. Ach, Daniel, Daniel. Co się z tobą stało? Poszatkujemy. <laughs> Ło! Yy, strzelba, strzelba, gdzie ta strzelba? O, to jest ten właśnie nowy potwór, co był yy, ten... Inspirowany piłą. A, o ty. Aha, on się tak nie może zbliżyć do nas, okej. Papa. To ich rozwalmy jako pierwszych. O, jest, udało się. Mamy. Yy, to teraz może o. To teraz już się nie muszę bawić tym zamrażeniem, chociaż to jest fajna sprawa. Tak ogólnie. Palcie się! Jeszcze postrzelamy troszkę. Spoko. Jak tam w ogóle z potworami? Jeszcze pięciu. No to nie, no może się udać. Że załatwię wszystkich. Nie, no nie udało się, no patrzcie. Gdzieś pominąłem trzech. No to nic. Hop. Gdzieś musiałem pominąć trzech, ale jeden, jeden, jedną tą kartę zdobędę. A z zabiciem wszystkich potworów, no to jeszcze tam kiedyś sobie spróbuję. I escape.
Bo jestem właśnie ciekawy, co teraz pewnie będą bagna. Obstawiam, że to będą bagna. No po prostu muszą być bagna. Nie, no mokradła, mokradła, bagna. Zabij potwora z bagien w mniej niż cztery minuty, okej. No to sobie to zrobimy teraz. Bo i tak jest koniec rozdziału, a nie chcę zrobić tak jak z wieżą Alastora, że, że to będzie taki krótszy odcinek. Albo w sumie... Nie, dobra, może być. To do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Painkiller, gdzie pokonamy sobie potwora z bagien. Jak ja to fajnie przewidziałem, jeszcze jak grałem w, w sierocińcu. Dobra, no to do usłyszenia i na razie.